Przemienia się w kwiat. Kiedy śni, gdy się ocknie, za czym tęskni najmocniej, czego chce, aby dał jej świat. Odrobinę szczęścia w miłości, odrobinę serca czyjegoś, jedną małą chwilę radości przy boku kochanego, stanąć z nim na ślubnym kobiercu, nawet łzami zalać się, potem stanąć sercem przy sercu i usłyszeć kocham cię. Bo strasznie ciemno, ja się boję sama spać, któż zaśnie ze mną? A może pan aniołem będzie stróżem w nocy u mych drzwi? Ja się boję sama spać, dopomóż mi. Ja się boję sama spać, dopomóż mi.
Wśród słońca lśnień idziemy, wziąwszy się za ręce. Tak dobrze nam, złociście nam, świat się wydaje nie ten sam. Spełniają się, spełniają się wszystkie najskrytsze sny dziewczęce. W oplocie rąk patrzymy w krąg, jak z białych róż rozkwita pąk. Ty i miłość, i wiosna. Na ławce maj królewicz siadł, w sercu piosenka radosna, na ustach pocałunków ślad. Drżą gałęzie jak krosna, na skronie kwiat jaśminu spadł. Ty i miłość, i wiosna, to moje wszystko, to mój świat. Fotografie, którą dziś przysłałeś mi. I wypowiedzieć nie potrafię męki tych ostatnich dni. Dziś przebolałam, już wszystko zapomniałam, już wszystko zrozumiałam i wiem. Już nigdy nie usłyszę kochanych twych słów. Już nigdy do mych ust nie przytulę cię znów. Na zawsze pozostaną dni smutku i mąk. Nie oplecie pieszczotą mnie w krąg płomień twych rąk. Już nigdy, już nigdy, jak okrutnie dwa słowa te brzmią. Już nigdy nie zobaczę twych oczu za mgłą. Odszedłeś, jakże trudno pogodzić się z tym, że nie wrócisz ni nocą, ni dniem, myślą, ni snem, już nigdy.
Nie wiem, czy tak, teraz ciebie kocham, to jest fakt. Pomyśl, co chcesz, nie wiesz lub wiesz, ale twoich ust mi wszędzie brak. Całuj mnie, nie pytaj na co, za co, całuj mnie. Dokuczaj stale, ale całuj mnie, całuj mnie i już.
Kochaj mnie, nie możesz, nie chcesz, to nie kochaj mnie. Ja tylko proszę cię, nie żałuj mnie, całuj mnie i już.
Możesz mnie porzucić i innej serce swe dać. Jutro możesz wrócić. To wszystko głupstwo jest, zero jest, oto mniejsza, najważniejsza.
Całuj mnie, ach ty mój mały miły, całuj mnie. W tym cała twoja siła, całuj mnie, całuj mnie i już.
Teraz nie pora szukać wymówek, fakt, że skończyło się. Dziś przyszła druga, piękniejsza i lepsza ode mnie i wraz Z tobą skradła szczęście me. Jedną mam prośbę, może ostatnią, pierwszą od wielu lat. Daj mi tę jedną niedzielę, ostatnią niedzielę, a potem niech wali się świat. To ostatnia niedziela. Dzisiaj się rozstaniemy, dzisiaj się rozejdziemy na wieczny czas. To ostatnia niedziela, więc nie żałuj jej dla mnie. Spojrzyj czule dziś na mnie ostatni raz. Kiedy gitary zadźwięczą i harmonii śpiew słodko brzmi, snuje się nicią pajęczą echo wspomnień mych z dawnych dni. Płynie melodia do ranka, serca całując ustami kochanka, i cichną myśli, co dręczą, gaśnie w piersi mej płomień krwi. Tango milonga, tango mych marzeń i snów, niechaj me serce ukołysze. Tango milonga, jak dawniej grajcie mi znów, zabijcie tę dręczącą ciszę. Żegnajcie dawne wspomnienia, żegnajcie burze i serc uniesienia. Czas wszystko odmienia. Kochanku mój, żegnam cię, bywaj zdrów.
Trwa przez wiele lat i nic nie zdarza się. I nie zostanie żaden ślad z tych lat zgubionych gdzieś. Przyjaciół niby ma się dość i nie ma większych trosk. Dookoła wciąż się zdarza coś, a nas omija los, aż taki ktoś pojawia się i w biały dzień świat ma inny sens. Popatrzy w oczy taki ktoś, raz tylko spojrzy taki ktoś, a tobie braknie tchu, a ty rozumiesz już, że właśnie się zdarzyło coś. Pod oknem stanie taki ktoś, uśmiechnie się, zawoła chodź. Jeszcze się wahasz czy, a jesteś już u drzwi i to jest właśnie to.
Młodzi i sercem, i duszą nie wiemy, jak cenić ten skarb. Dopiero gdy włosy się srebrem przypruszą, widzimy, co skarb ten był wart. Żałujemy tych dni, a po nocach się śni. Jedna prawda, prawda ta brzmi, że srebro i złoto to nic, chodzi o to, by młodym być i więcej nic. Nie rozgłos, nie sława, nie stroje, zabawa, lecz młodym być i więcej nic. A jeszcze do tego mieć kogoś bliskiego i kochać go i więcej nic. Najbiedniejszym być, najskromniejszym być, ale mieć przed sobą świat. Zakochanym być i kochanym być i mieć wciąż dwadzieścia lat. Antolka ma szesnaście latek, ale robi damę, zadręcza co dzień mamę, że ma na sukni plamę. Gdy raz na tańcujący wieczór miała iść Antolka, to do kuzyna Bolka mówiła płacząc tak: Ja nie mam co na siebie włożyć, choć mama mnie kokietką zwie. No spróbuj mą szafę otworzyć. To stare, A tamto się rwie. Ja nie mam co na siebie włożyć. Popatrz, to po ciotce kiecki dwie. Ma Zosia przy pantoflach szpic. Ja nie mam nic, ja nie mam nic.
Dla mnie coś, ja znam cię na wskroś. Wiem, co w tobie dobre jest i złe.
Ty masz jakiś czar, co w serce się wdarł. Ja w tobie, jak głupia, kocham się.
Niech mówią mi, że miałeś już kochanek moc, że zezowaty jesteś, nogi masz tak jak kloc.
Ty masz dla mnie coś i wszystkim na złość za tobą szaleję dzień i noc.
Nie wiem, czy nie.
Nie wiem, czy tak, teraz ciebie kocham, to jest fakt. Pomyśl, co chcesz, nie wiesz lub wiesz, ale twoich ust mi wszędzie brak. Całuj mnie, nie pytaj na co, za co, całuj mnie, dokuczaj stale, ale całuj mnie, całuj mnie i już.
Kochaj mnie, nie możesz, nie chcesz, to nie kochaj mnie. Ja tylko proszę cię, nie żałuj mnie, całuj mnie i już.
Możesz mnie porzucić i innej serce swe dać. Jutro możesz wrócić. To wszystko głupstwo jest, zero jest, oto mniejsza, najważniejsza.
Całuj mnie, ach ty mój mały miły, całuj mnie, w tym cała twoja siła, całuj mnie, całuj mnie i już.